Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj dobry dzień, środa, połowa tygodnia, ale trzeba było skończyć projekty, więc tu następną lampkę mam skończoną. Opiszę pokrótce, z czego to było zrobione. Tutaj podstawa jest zrobiona oczywiście z deski śliwki. Fajnie, ładnie się wybarwiła. Użyłem tutaj lakieru troszeczkę. No i poolejowałem to już na koniec. Świeci się fajnie. Tutaj też olej jest położony, już druga warstwa. Olejowosk pierwsza, później olej sam, żeby troszeczkę się świeciło i nadawała tego szyku tutaj. To się troszeczkę rusza, ale to nie wpływa na pracę lampki. Dobra. Włącznik sznurkowy. Tutaj miałem, troszeczkę walczyłem z tym włącznikiem. No tutaj będzie albo na nóżkę sobie, zależy w zależności jaka będzie wysokość stolika, prawda? Albo na nóżkę ktoś sobie zrobi, albo położy sobie na blacie i proszę bardzo. Oplot sznurkowy, cały zestaw AliExpress. Fajnie to wygląda, fajnie tu się wszystko komponuje.